Witam w naszej cotygodniowej mapie energii w przestrzeni Synergii Przemiany. Dzisiaj w telegraficznym skrócie przedstawię najważniejsze wydarzenia energetyczne nadchodzącego tygodnia. Witaj w tygodniowej prognozie astrologicznej. W telegraficznym skrócie, jak co tydzień, zaprezentuję dla Was krótki przewodnik przez energię dni od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętaj, słuchaj sercem, zatrzymuj się, gdy potrzebujesz i wybieraj tylko to, co Ci służy. Jeśli słuchasz tego odcinka w dzień publikacji, czyli dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to przypominam, dzisiaj mamy nów księżyca w Pannie z częściowym zaćmieniem słońca, które jest niewidoczne w Polsce, jednak jest to wyjątkowy czas, mający wpływ na następne sześć miesięcy. A dodatkowo również dzisiaj zaczyna się nowy rok numerologiczny o światowej wibracji jeden. Idą zmiany, zmiany, zmiany. A teraz już przechodzę do szybkiego przeglądu energetycznej mapy tygodnia. Poniedziałek, dwudziestego drugiego września. Aspekty, które na nas wpływają, to na pewno Słońce, które weszło do Wagi i od razu stworzyło opozycję z Neptunem w Baranie. W tle mamy trygon Słońca z Uranem w Bliźniętach i Plutonem w Wodniku. Księżyc w Wadze styka się z Merkurym. Z oddali odzywa się również Chiron w Baranie. To dzień zdejmowania masek. Zauważ, gdzie leży uprzejmość, a gdzie pokrywa się ona z prawdą. Trygony dają lekkość. Nazwij to, co czujesz. Prostymi słowami i bez domysłów. Jedna mała, spokojna granica w relacji zrobi dziś więcej niż długa dyskusja. Dodatkowo dzisiaj, dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to dzień równonocy jesiennej i sabatu Mabon, czyli święta równowagi, wdzięczności i drugich żniw. W kole roku zamyka się letni cykl obfitości i otwiera czas zbierania, porządkowania i przygotowań do ciemniejszej połowy roku. Idealne okno na rytuał to czas między godziną dwudziestą dwadzieścia a dwudziestą czterdzieści. Wtorek, dwudziestego trzeciego września. Słońce w Wadze jest w kulminacji opozycji do Neptuna w Baranie. Jowisz w Raku napina kardynalny krzyż wobec Słońca, a Księżyc przechodzi do Skorpiona, gdzie emocje zaczynają się pogłębiać. W tym dniu demaskujemy projekcje. Pamiętaj, oddziel wyobrażenie o kimś od realnej osoby. Fakty. Liczą się fakty. Mów prawdę łagodnie, ale jasno. Szczerość leczy bardziej niż ładne słowa. Zadbaj o bezpieczną przestrzeń. Posiłek, sen, ciepło. Ciało jest dzisiaj twoim najlepszym kompasem. Środa, dwudziestego czwartego września. Słońce w Wadze w trygonie do Urana w Bliźniętach i do Plutona w Wodniku oraz Mars w Skorpionie, który podbija temat granic. Natomiast echo Chirona mówi do nas: Czy mogę być sobą w polu my? To dzień przełomu bez przemocy. Zmień jedną regułę, a poruszy się cały system. Mars uczy higieny granic. Twarde nie, wypowiedziane miękkim tonem. Zaufaj ruchowi. Zrób jedną odważną, małą korektę kursu. Czwartek, dwudziestego piątego września, wciąż działa powietrzny latawiec, czyli Słońce, Uran i Pluton. Saturn w Rybach i Jowisz w Raku wspierają rytuały opieki i stabilizacji. Lilith w Skorpionie przypomina o surowej, niefiltrowanej prawdzie. Jest to dobry dzień na integrację bez dramatu. Porządkuj to, co już odkryłaś. Stwórz prosty kontrakt. Co obiecuję sobie i drugiej osobie, a co jest poza moim zakresem. Gdy przemawia Lilith, zamień osąd w prośbę. Granica to informacja, nie kara. Piątek, dwudziestego szóstego września, Słońce w Wadze staje w twórczym układzie do Jowisza w Raku. Jest to czas, gdzie decydujemy z serca. Księżyc w Skorpionie znajduje się w koniunkcji do Lilith, a potem w trygonie do Jowisza. Oś Rachu w Rybach, Ketu w Pannie nadają sens ponad perfekcję. W tym czasie najlepiej praktykuj systemową troskę. Jeden mikrorytuał, który realnie cię karmi. Nazwij jedną nieupiększaną prawdę i przekształć ją w konkretną, jasną prośbę. Wdrażaj małe kroki, dzisiejsze mniej utrzyma się dłużej niż jutrzejsze wszystko naraz. Sobota, dwudziestego siódmego września. Słońce w Wadze nadal jest spięte z Uranem i Plutonem. Daje to gotowość do mądrych korekt. Natomiast Chiron w Baranie, uaktywniany przez Księżyc, daje drobne ukłucia ego, które uczą, jak się poprawnie komunikować. Natomiast Saturn w Rybach współpracuje z Jowiszem w Raku i tutaj mamy wodę, która koi i porządkuje. Jest to dzień, w którym najlepiej testuj nowe granice, ale w bezpiecznym gronie. Rodzina, krąg, zespół. Zauważ, gdzie procedura jest zbyt sztywna, a gdzie zbyt płynna. Dostrój, nie wywracaj. Zostaw jeden procent na improwizację i dołóż jeden procent porządku tam, gdzie go brak. Niedziela, dwudziestego ósmego września. Słońce w Wadze i nadal utrzymuje się w tle trygon z Uranem i Plutonem. Jowisz w Raku stabilizuje cały układ. Neptun w Baranie wciąż znajduje się w opozycji znakowej do Słońca. Jest to czas, w którym najlepiej sprawdzać fakty zamiast narracji. Węzły w osi Ryby Panna i Lilith w Skorpionie, czyli subtelne domknięcie tygodnia. Na sam koniec najlepsze, co możesz zrobić, to spisać trzy zdania. Pierwsze, jaką iluzję rozpoznałam. Drugie, jaką granicę postawiłam. Trzecie, jaki nawyk utrwalam. Unikaj skrajności. Zamiast deklaracji jeden mierzalny krok. Wieczorem ułóż lekki, konkretny plan nowego tygodnia i odłóż telefon wcześniej. Odpocznij. Niech ten tydzień będzie praktyką świadomości. Małe kroki, duże obecności, no i łagodna prawda.
Dziękuję, że jesteś ze mną. Dziękuję za to, że słuchasz. Zapraszam do subskrypcji i do dołączenia do przestrzeni Synergii Przemiany. Do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam, Katarzyna, synergia przemiany kropka p l. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Zasubskrybujcie mój kanał po więcej, a tymczasem życzę miłego i spokojnego tygodnia. Pozdrawiam, Katarzyna, Synergia Przemiany.